Witaj! Zapraszam Cię do przyjaznej przestrzeni Studia Harmonium Online, w której pomagamy zadbać o dobrostan pracowników, zachęcając ich do dziesięciominutowej sesji ćwiczeń antystresowych, regenerujących i przywracających harmonię układu nerwowego. Jeśli chcesz, aby w Twoim zespole panowała dobra atmosfera, a pracownicy chętniej koncentrowali się na zadaniach i wykonywali je efektywnie, zafunduj swojej załodze i sobie short breaki. To dziesięciominutowe sesje wideo prowadzone online, które zawierają proste ćwiczenia fizyczne, oddechowe i relaksacyjne dostosowane do warunków biurowych. Ten krótki trening zamiast kolejnej kawy działa niczym energetyzująca ampułka, korzystnie wpływając na ciało, psychikę i pracę umysłu. Wstań od biurka i zrób sobie krótką przerwę. Tylko dziesięć minut dziennie, wykonywane regularnie, przyniesie Ci zaskakujące efekty. Zapraszamy do współpracy.